Oglądając filmy z minionkami można stwierdzić, że one są dosyć wytrzymałe, no bo w końcu potrafią bez problemu przetrwać w kosmosie, nie mając żadnego specjalistycznego sprzętu. Również dosłownie są kulo- i ognioodporne, do tego zjadają rakiety z wrzącą lawą, a do tego wszystkiego żadna temperatura nie jest im straszna. To wszystko analizując można stwierdzić, że jak na żółte tiktaki, żyjące setki milionów lat są naprawdę mocarne. Są tak mocarne, że aż w zasadzie można się zacząć zastanawiać, po co ktoś tak mocny poszukuje swojego złego szefa. Jak równie dobrze to właśnie minionki mogłyby władać ziemią już od setek lat. Właśnie przez to, że minionki są bardzo wytrzymałe, zacząłem się zastanawiać nad tym, czy jest coś, co mogłoby definitywnie wykończyć minionka. Czy może jednak one są w stu procentach niezniszczalne, a do tego długowieczne. Jeszcze drogi przyjacielu bądź przyjaciółko, zostaw tutaj łapeczkę w górę oraz subskrypcję, jeżeli oczywiście jeszcze tego nie robisz, by dołączyć do naszego wesołego grona fanów animacji. A teraz ruszajmy z tematem. Na początku może warto by było sobie wyjaśnić to, dlaczego ja w ogóle chciałbym znaleźć wszystkie słabe strony minionków, a następnie stworzyć sposób, który by je wszystkie unicestwił. Otóż jak dobrze wiemy z filmu o minionkach z dwa tysiące piętnastego roku, minionki przez cały okres ewolucji podążały za największym złolem, który w danej epoce istniał, a w zasadzie to one na początku podążały za największym drapieżnikiem, który oczywiście z czasem przerodził się w człowieka, no bo jednak przez ludzki intelekt żadne zwierzę nie jest z nami w stanie konkurować. Również wiemy z filmów to, że minionki same w sobie nie są jakoś bardzo szkodliwe i w zasadzie one są dosyć śmiesznymi stworzonkami. Jednakże przez ich moce one były w stanie Scarlett dostarczyć koronę Anglii. A co za tym idzie, największy złoczyńca tamtych czasów został szefem jednego z najmocniejszych państw na ziemi. Jeżeli to weźmiemy pod uwagę, to to raczej dla samej ziemi już jest niedobre oraz dla ludzi, którzy ją zamieszkują. Zresztą to samo możemy usłyszeć od reportera.
Scarlett O'Hara zostanie nową królową Anglii. Gdybym nie bał się o pracę, powiedziałbym, że źle to wróży temu krajowi, a raczej planecie.
Bo minionki przez to, że służyły w tym czasie Scarlett, to w zasadzie dostarczyły jej nielimitowane środki pod postacią finansów Anglii do czynienia zła, a oprócz tego również one dostarczyły jej dostęp do całego nuklearnego arsenału, jaki na ten moment Anglia posiadała. Tak więc ktoś tak zły jak Scarlett, która by posiadała rakiety, które mogą przenosić głowice jądrowe, mogłaby w ciągu kilku minut zniszczyć całe życie na Ziemi. Prawdopodobnie również ona by tego argumentu użyła do tego, żeby szantażować inne kraje. Na zasadzie albo mi to dacie co chcę, albo inaczej nikt tego nie będzie mieć, no bo zniszczę świat. Teraz może faktycznie minionki, które są pod kontrolą Gru, nie stanowią takiego samego zagrożenia, jakie stanowiły pod kontrolą Scarlett. Ale to nie znaczy, że one wiecznie będą pod kontrolą Gru. Zresztą w filmie Gru, Dru i Minionki mogliśmy zobaczyć scenę, w której to minionki odchodzą od Gru, dlatego że ten przemienił się ze złola w tajnego agenta, który zaczął czynić dobro.
Nulej pamos!
Quitas. Ciao, Bello.
Co? Odchodzicie?
Więc skoro to się minionkom nie spodobało i one rzuciły Gru, to w każdym kolejnym momencie znowu to może się powtórzyć i znowu minionki odejdą od Gru, ale tym razem mogą do niego nie powrócić, a zamiast tego mogą pójść do kogoś pokroju Scarlett. I taka osoba z całą pewnością wykorzysta umiejętności i zdolności minionków w dużo bardziej niecny sposób, niż to robił akurat Gru, no bo on jednak często wykorzystywał minionki jako pomoc domową. Natomiast gdyby taka osoba dała minionkom odpowiednie uzbrojenie, mogłaby z minionków zrobić swoich praktycznie niezniszczalnych żołnierzy, którzy to by wykonywali każdy rozkaz takiej osoby, no bo w końcu taka osoba by była najbardziej złą postacią na całej kuli ziemskiej. Dlatego sądzę, że taka agencja jak A V L, która zajmuje się zwalczaniem najbardziej złych charakterów, powinna opracować serum, które by pomogło im pokonać minionki. Jak już wiecie, co stoi za tym, żeby rozpocząć rozważania o tym, jak powstrzymać minionki, w końcu możemy przejść do analizy filmów ze świata minionków, po to by rozwiązać tą zagadkę. Idąc od pierwszego filmu, możemy w nim zobaczyć scenę, w której to minionek sobie lata zadowolony w kosmosie. I co ciekawe, on nie ma na sobie żadnego kombinezonu. Tak więc od razu możemy stwierdzić to, że one nie potrzebują tlenu, żeby przetrwać w kosmosie, a co lepsze, temperatura w kosmosie wynosi około minus dwieście siedemdziesiąt stopni Celsjusza. Co za tym idzie, minionki są również odporne na skrajnie niskie temperatury. Tak więc skoro to, co się znajduje poza Ziemią, nie robi na nich żadnego wrażenia, to powróćmy sobie na Ziemię. I to właśnie tutaj poszukajmy rozwiązania naszej zagadki. Mówiąc o temperaturach, również warto wspomnieć o tym, że minionki miały do czynienia z lawą. Tak więc ani skrajnie niska temperatura nie robi na nich żadnego wrażenia, ani skrajnie wysoka. Warto też wspomnieć o tym, że w filmie Minionki one były zarówno rozciągane, jak i na nich były stosowane różne inne metody, które normalnego człowieka w najlepszym wypadku zmusiłyby do mówienia. Wiecie, o co mi tutaj chodzi. Jednakże minionki nic sobie z tego nie robiły i świetnie się przy tym bawiły. Do tego w drugim filmie mieliśmy scenę z minionkiem, który był zarówno kulo, jak i ognioodporny. Tak więc na minionki nie działają żadne konwencjonalne metody mogące coś bądź kogoś zniszczyć. Również na minionki nie działają rakiety, gdyż Kevin w filmie o minionkach zjadł rakietę. A nie można też tutaj nie wspomnieć o tym, że w zasadzie minionki nie potrzebują nic jeść ani pić, mimo tego, że bardzo lubią jeść banany oraz lody. Ale w filmie poświęconym minionkom mogliśmy zobaczyć to, jak one siedzą w lodowej jaskini od ponad stu lat, bo tyle czasu minęło od czasów Napoleona do czasów, kiedy one dotarły do Nowego Jorku. Tak więc minionki mogą jeść oraz odczuwają głód, ale bez tego i tak przetrwają. Kolejny ciekawy fakt o minionkach mówi nam to, że one są długowieczne.
Minionki pojawiły się na Ziemi znacznie wcześniej niż ludzie.
I w zasadzie tyle minionków, ile było na samym początku Ziemi, wciąż taka sama ich ilość istnieje, dlatego że nie ma dla nich czegoś takiego jak starość. I wydaje mi się, że matka natura sprawiła je tak bardzo niezniszczalnymi z tego powodu, że minionki nie mogą się reprodukować, a gdyby one reagowały na otoczenie jak ludzie, to zapewne żaden minionek by nie dożył naszych czasów. Tak więc w zasadzie znamy pierwszą słabość minionków, że nie może być więcej minionków niż aktualnie jest. Chyba najważniejszą cechą, jaką nam pokazują filmy z uniwersum minionków, jest to, że te stworzenia są podatne na zmiany genetyczne, Gdyż w drugim filmie minionki otrzymały specjalne serum, które je wzmocniło oraz spowodowało w nich wyzwolenie pierwotnego instynktu, czyli w zasadzie one zaczęły się zachowywać jak jaskiniowcy. I w tym momencie musimy się na chwilę zatrzymać, dlatego żeby wyjaśnić pewną kwestię. Mianowicie minionki nie były mega odporne przez to serum, a po prostu dostały one super siły. I to świetnie widzimy po samym El Macho, który pod koniec filmu też wypił tą miksturę. I faktycznie stał się on wtedy wielki oraz silny. Natomiast Gru pokonał go przy użyciu zwykłego prądu, który to wystrzelił ze szminki.
Mm, szminko laser!
Natomiast na minionki to nie działało, dlatego tutaj doszedłem do pewnego wniosku, że El Macho wybrał minionki jako swój cel, dlatego że naturalnie one były dużo bardziej odporne niż ludzie. I podobne mutacje możemy zobaczyć też pod koniec innego filmu, w którym to doktor Nefario pomniejsza minionka. I wykorzystując nowe informacje, jakie dał nam zwiastun czwartego filmu o przygodach Gru oraz minionków, możemy również to potwierdzić, że minionki są podatne na zmiany genetyczne, dlatego że w tym zwiastunie A V L przemienił grupę minionków w grupę superbohaterów. Brak odporności na zmiany genetyczne to już jest całkiem spory minus u minionków, dlatego że poprzez zmiany genetyczne można nie tylko ulepszyć zdolności minionków, ale z całą pewnością można je również osłabić. Warto też tutaj na to zwrócić uwagę, że w zasadzie mimo posiadania takiej wiedzy, że ich własne geny mogą je zniszczyć, wciąż nie posiadamy wiedzy, jak dokonać na nich takich zmian genetycznych, bo zwróćcie uwagę na to, że w filmach za każdym razem są do tego wykorzystywane wszelkiego rodzaju technologie, które nie są znane w naszych czasach. Jednakże całą tą teorię podtrzymuje jedna scena, będąca filmem krótkometrażowym. Mianowicie w jednej ze scen dostajemy minionka, który ma wbite w całe ciało igły. I to jest chyba dla nas najbardziej istotną informacją, dlatego że wiemy o tym, że minionki nie są odporne na zmiany genetyczne. I do tego możemy się teraz dowiedzieć, że przez ich ultra niezniszczalną skórę przechodzą igły, czyli wystarczyłoby podać minionkom czynnik zmieniający ich geny poprzez użycie zwykłej igły ze strzykawką. I w zasadzie mając takie możliwości, to równie dobrze można w ich kodzie D N A uaktywnić komórki, które by uruchomiły komórki nowotworu. I to by mogło zawinąć minionka z tego świata. Ale to jest tylko jedna z możliwości, dlatego że w zasadzie wiedząc to, że one są podatne na zmiany genetyczne oraz można z łatwością w nie wbić igłę, to dowolna substancja działająca na ich geny może dowolnie zmienić minionka. Albo w coś super mocnego, jak na przykład super minionki z ostatniego zwiastunu, albo na przykład w coś mega słabego. Tak więc mimo tego, że minionki są super mocne, to jednak można je pokonać przy użyciu strzykawki z dowolną substancją osłabiającą ich geny. Jeżeli taka teoria wam się spodobała, to koniecznie zostawcie tutaj łapeczkę w górę oraz subskrypcję. No i ode mnie dzisiaj to na tyle, trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day and I'll overdose. Killing me softly, I gotta choose. Keep my life or lose myself.